Remek!
Krokodylu!
Remek! Remek! Ty nie szukaj już tego krokodylka, ja już z nim rozmawiałam. Ale ja i tak nic z tego nie rozumiem, no.
Zaraz, zaraz. Rozmawialiście z krokodylem? Nie no, to chyba wam powiedział, co należy robić, żeby uniknąć próchnicy.
Ale on mówił tak, że należy jeść dużo owoców, warzyw, a czego nie za dużo, tak tylko od czasu do czasu. Ale na koniec on powiedział jeszcze coś takiego dziwnego. Żebyśmy wszyscy razem udali się do szczoteczki. I ja właśnie tego nie rozumiem.
Ale zaraz, zaraz, krokodyl wysłał nas do szczoteczki Matyldy, tak? A wy nie wiecie dlaczego? Dlatego, że ona wie wszystko na temat czyszczenia i pielęgnacji zębów, no.
Ale Remek, może ją zawołamy.
Zawołajmy ją. Matyldo!
Matyldo!
Matyldo! O, Matyldo! <laughs>
Witam! Koteczki moje drogie! Aż w buzi gorąco! Ale ja uwielbiam gości, a najbardziej dzieci.
Powiedzmy...
Ja szczotkuję tak super, że się ząbek świeci. A ja mogę wam w czymś pomóc?
Tak, tak.
No ale mówcie, mówcie śmiało. Przecież ja mam płyn do płukania.
Tak! Płyn do płukania?
A i past nie mało.
<laughs> Matyldo, chętnie byśmy korzystali z twojej propozycji, ale myśmy już dzisiaj zęby myli, prawda? Lepiej nam powiedz, jak rozprawić się z czarownicą próchnicą, jak ją pokonać w ogóle.
Oj, Remigiusz, to proste. Szczotka, pasta z krokodylkiem.
Szczotka. Pasta z krokodylkiem.
Ale to nie tajemnica, nie? Na dobre próchnice niszczy i kamień przechwyca. A te takie przebarwienia to w migu suwa, tak wyciąga jak z gąbki, by w krąg wszystkie dzieci miały śliczne, śnieżno-białe.
Ząbki.
A na tę babę czarownicę.
Właśnie. Co masz na babę czarownicę?
Na babę czarownicę!
No co masz na babę czarownicę?
To ty ruszaj z dużym tempem.
Aha, dobra, już.
Ale razem z dziećmi zniszczysz Remku ją jakimś podstępem.
Razem z wami pomożecie mi? Pomogę!
Oj, na pewno coś wymyśli. Jeśli sam jej nie dasz rady.
Wiem, szukać pomocy u dzieci.
A szukaj pomocy u dzieci, ale ja się żegnać z wami muszę.
<laughs> Do widzenia!
Do widzenia!
Do widzenia!
Do widzenia!
Do widzenia!
Nigdy dosyć mi czyszczenia!
Do widzenia, do widzenia. Słuchajcie, to niesamowita kobieta. Całe swoje młode życie poświęciła na walkę z próchnicą.
Ja zbłądziłam. Ja trafiłam na takie wielkie pobojowisko. Kraina zepsutych zębów. To znaczy, że powolutku zbliżamy się teraz do Próchnicolandu.
O, powolusieńku, całkowicie zbliżamy się teraz do Próchnicolandu. O ja.
Oj, oj, oj.
Oj, oj, oj.
Kochani, kto się niczego nie boi?
O,
Ale opuśćcie rączki.
Tetka, ty wybieraj, ja przygotuję
Dziewczyny są zwykle odważniejsze niż chłopcy, prawda?
Nie no, przesadziłaś teraz. Chłopaki.
Poproszę koleżankę blondynkę, chodź. Poproszę ciebie, chodź. Poproszę ciebie. Ty już byłeś i kogo jeszcze? I ciebie, chodź. I wystarczy. Reszta siada.
Dobrze, jeszcze ty chodź, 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 chodź.
My stajemy przodem do publiczności. Uczymy się teraz kroku marszowego. Wysoko stań tu obok koleżanki, wysoko kolanka i pracują rączki.
I uwaga!
Raz!
Raz, dwa, trzy, cztery, lewa, lewa! Raz, dwa, trzy, cztery, oddział, stój! Oddział, słuchać.
Oddział. Wyruszają wojownicy.
Lewa! Śmiało krzyczą precz próchnicy, lewa! Zdrowe zęby, tęga głowa, lewa!
To ekipa wyborowa.
To ekipa wyborowa.
Biegniemy szybko. Oto dzielna jest drużyna.
Oto dzielna jest drużyna.
Szybciej, dziewczyny!
Nikt nas dobrze nie powstrzyma.
Nie powstrzyma szybciej!
Czas ucieka, drogi sporo.
Czas ucieka, drogi sporo!
Teraz cisza, cisza. Teodoro.
Kochani, jesteśmy już prawie w domu czarownicy Próchnicy. Podajcie sobie na ławeczkach rączkę. Tak cichutko, jak tylko potrafimy, dobrze? Drżyj, próchnico, wiedźmo stara.
Ciszej, tetka, tetka.
Nie ominie ciebie kara.
Ciszej, tetka, tetka.
Kiedy jędzę
Wytropimy. Dobrze, tetka. Szybko się z nią rozprawimy.
szybko się z nią rozprawimy, maszerujemy.
Na pohybel czarownicy. Lewa! Wyruszają wojownicy. Lewa! Drżyj próchnico, ty szkaradna. Lewa! Nasza buzia będzie ładna. Raz, dwa, trzy, cztery. Lewa! Lewa! Oddział! Stój! Oddział? Stać, czekać i nie narzekać. Dziękuję za wspólny marsz. Dziękuję. Dziękuję. Siadajcie. Dziękuję. A ty co, leworęczna? Cześć. Dziękuję. Siadajcie. Słuchajcie, jesteśmy w zamiejscowej siedzibie czarownicy Próchnicy. Mam takie zupełnie techniczne pytanie. Czy ktoś tutaj boi się czarownic jeszcze? Czy... To bardzo dobrze, bowiem czarownice nie istnieją. Występują tylko w bajeczkach, w pioseneczkach, w kinie, w telewizji, w teatrze. No, a tam. Słuchajcie, generalnie w naturze taka jednostka chorobowa jak czarownica nie występuje. Natomiast próchnica występuje. I jest to, słuchajcie, choroba, która atakuje naszą jamę ustną i nasze uzębienie. Ale co można zrobić z chorobą, kto mi powie? Wyleczyć, oczywiście. Pomożecie mi ją wyleczyć? To dobrze się składa. Mam teraz jeszcze jedno pytanie, takie dosyć istotne. Uwaga, jak powiem i zapytam, od razu podnieść ręce, jeżeli ktoś się poczuje, że to jest właśnie o nim. Czy jest to jakiś skarżypyta, ręka do góry?
O, widzę, żeby paru się znalazło. Uwaga! Każdy skarżypyta już o nic nie pyta. Swój wskazujący palec zakłada na prywatny nos, o w ten sposób, o tak, szczelnie. I jakby was próchnica pytała, kim ja jestem z zawodu, to nie mówimy, zgoda? Bo jak powiecie, wtargnie do naszej jamy ustnej i splądruje nasze piękne ząbki. Tak więc pamiętajcie, musimy współpracować, nie możecie mnie wydać. Bo jest bardzo szpetna, bardzo słabo pachnie, namawia dzieci do jedzenia słodyczy, przynosi 10 kg cukru, różnych tam...
Zetrzyj cukru 5 łyżeczek, a potem polej sokiem słodkim, <laughs> a 2 batony, a 5 lizaczków, a niech wykrzywi wszystkie morki, a potem dosyp czekolady, wyjęczeli nie dam rady. A niech im te ząbki to wnet wypadną, a w brzydką zmienią buzię ładną, no.
Widzicie, jaka szpetna, ojejku, a pachnie niemożliwie. <clears throat> Dzień dobry, piękna pani!
A zdaje mi się, że coś słyszałam, a to chyba mi się zdawało, nie? Tak.
Słuchajcie, nie dość, że pachnie niemożliwie, to jeszcze głucha i ślepa. <clears throat> Dzień dobry, piękna pani!
Wow!
<laughs>
O! Oj, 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 jaki piękny!
Ba.
A jaki przystojny!
Ach pani, czy to ty jesteś tą jedyną w świecie przecudnej urody księżniczką próchnicą?
Ależ naturalnie, że to ja, no któż by inny, no.
O, ach pani, wreszcie cię odnalazłem, pozwól, że pokłonię się do twych pięknych stóp.
Pozwolę! Pozwolę, pozwolę, pozwolę. A cóż cię tu sprowadza?
Ach pani! Wszak legendy krążą o tobie, więc ja chciałem cię poznać i zapytać, czy mógłbym zostać twoim...
Mężem?
Nie, nie, mężem to absolutnie nie.
Mężem!
Uczniem!
Mężem!
Uczniem tak, mężem nie, uczniem tak.
Mężem! A kim ty jesteś? Ze zawodu, co?
Nie no, z zawodu to ja jestem, moja droga, słynnym D.
Dentystą?
Nie, D, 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 przejęzyczyłem się. Nie, nie, D, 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 przejęzyczyłem się, D, D, D.
Dentysta.
Denis. Denis.
Denis?
Denis mam na drugie, na pierwsze mam Remigiusz.
Denis? Denis?
Denis, Remigiusz, a z zawodu jestem... A! Jestem malarzem.
Malarz?
Tak, maluję lamperię na beżowo w przedszkolach.
Malarz?
Malarzem.
Malarzem, tak?
Przedszkolem, tak no.
Malarzem.
No.
On jest malarzem?
Malarzem?
Tak!
A nie, no to ty posłuchaj, no.
Ja słucham.
Ja ci zdradzę teraz mój największy sekret. Cała moja moc tkwi w zębach.
Tak?
A wieczorem,
A właśnie, co robisz wieczorem dzisiaj?
to ja tylko czekam, kiedy jakiś dzieciaczek położy się spać i zapomni przedtem umyć ząbki. Ja wtedy to tak smaruję mu te wszystkie zęby moją czarodziejską miksturą i natychmiast ząbeczki zaczynają się poruszać.
Dobrze, powiedz mi w takim razie, co się dzieje, jak dzieci myją zęby, jak myją rano, w obiad i wieczorem.
Jak myją? Jak myją, to ja nie przychodzę.
To co wtedy to robisz?
Oj, się zmęczyłam, wiesz? Stara już jestem.
No to prawda. O, biedna ty taka.
Zapracowana, no. Chłopaki! Chłopaki! A ja sobie mogę tu z wami usiąść! Mogę? Nie! A z wami mogę? Ale z wami mogę! Nie? Mogę? Nie? A z wami mogę? Mogę? A z wami mogę? Nie? A z wami?
Babciu, ja mam dla ciebie miejscóweczkę taką świeżo wygrzaną, wiesz?
A może mogę jednak, co? To nie.
Babciu, usiądź, usiądź spokojnie, kochanieńka, wiesz co, ja nawet...
Nie, to nie.
Babciu, ja przygotowałem dla ciebie kołysankę.
Pilnuj mikstury!
Nie no, pilnowanie to moja druga specjalizacja.
Oj, oj.
Droga babciu. Ach, śpi, próchnico, babo jędzo czarownico. Wszystkie moce nawet złe pogrążone są we śnie, a próchnica jędza nie. Aha, próchnica, straszna zębów choroba. Aha, próchnica, zaśnij, a pan Remek ciebie pokona, oczywiście. Ach, śpi, chorobo, wnet się z dziećmi rozprawimy z tobą. By z próchnicą wygrać mecz, dbaj o zęby, czyści lecz, a próchnica pójdzie precz. I razem refren, uwaga. Aha, wszyscy aha, wszyscy aha, wszyscy aha, straszna zębów choroba. Aha, wszyscy aha, zaśnij, a pan Remek ciebie pokona.